Witajcie serdecznie. Jeśli szukacie inspiracji i refleksji, które mogą odmienić wasze spojrzenie na życie, trafiliście we właściwe miejsce. Zachęcam was do polubienia tego filmu i subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi wartościowymi treściami, które dla was przygotowuję. Pewnego razu, podczas spaceru po lesie, natknąłem się na starą, zapomnianą chatkę. Była ukryta wśród drzew, jakby chciała ukryć się przed światem. Zaintrygowany, postanowiłem zajrzeć do środka. Wnętrze było skromne, ale pełne książek i notatek. Na jednym z biurek leżał dziennik, który opowiadał historię człowieka poszukującego sensu życia. Czytając jego zapiski, zrozumiałem, że życie to nieustanna podróż pełna wyzwań i niespodzianek. Człowiek ten pisał o miłości, nienawiści, winie i przebaczeniu. Zastanawiał się nad tym, co naprawdę daje nam szczęście i jak znaleźć drogę do spełnienia. Jego refleksje skłoniły mnie do głębokiej zadumy nad własnym życiem. Miłość jest niezwykłą siłą, która potrafi nas unieść ponad codzienność. Pojawia się niespodziewanie i ogarnia nas całkowicie. Nie możemy się przed nią bronić ani jej kontrolować. Łączy nas z innymi ludźmi w sposób, który trudno opisać słowami. Ale czy zawsze zdajemy sobie sprawę z jej mocy? Często w pogoni za sukcesem i uznaniem zapominamy o tym, co naprawdę ważne. Próbujemy spełniać oczekiwania innych, zapominając o własnych pragnieniach. Tworzymy wokół siebie mur pozorów, który oddziela nas od prawdziwych emocji. Czy nie lepiej byłoby zatrzymać się na chwilę i zastanowić nad tym, czego naprawdę chcemy? Jeśli podoba Wam się to, o czym mówię, zachęcam do polubienia filmu i subskrybowania kanału. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspirujących materiałów. Nienawiść jest destrukcyjną siłą, która potrafi zniszczyć nas od środka. Przywiązuje nas do przeszłości i uniemożliwia ruszenie naprzód. Często wynika z niezrozumienia i braku akceptacji. Ale czy warto nosić w sobie ten ciężar? Czy nie lepiej uwolnić się od negatywnych emocji i otworzyć na nowe doświadczenia? Wina to uczucie, które może nas paraliżować. Często nie potrafimy sobie wybaczyć błędów z przeszłości, choć są one naturalną częścią ludzkiego życia. Przyjęcie odpowiedzialności za swoje czyny jest ważne, ale nie powinniśmy pozwolić, by poczucie winy nas zdominowało. Każdy dzień daje nam szansę na nowy początek. Przebaczenie to akt odwagi i siły. Nie chodzi tylko o wybaczenie innym, ale także sobie. Pozwala nam uwolnić się od ciężaru przeszłości i zacząć żyć pełnią życia. Nie jest oznaką słabości, ale mądrości i dojrzałości. Dzięki przebaczeniu możemy budować zdrowsze relacje i czerpać radość z każdego dnia. Czasami jednak oczekiwania, które stawiamy sobie i innym, są zbyt wygórowane.
Chcemy być perfekcyjni we wszystkim, co robimy, co prowadzi do frustracji i rozczarowania. Ważne jest, by znać swoje granice i akceptować je. Pozwólmy sobie na bycie ludźmi z wszystkimi wadami i zaletami. Jeśli uważacie, że te refleksje są wartościowe, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Wasze wsparcie motywuje mnie do tworzenia kolejnych treści. Szczęście nie jest stanem, który osiągamy, zdobywając kolejne cele czy dobra materialne. To raczej umiejętność cieszenia się drobnymi rzeczami i doceniania tego, co już mamy. Życie w zgodzie ze sobą i świadomość własnych wartości to klucz do prawdziwego spełnienia. Często zastanawiamy się, jak znaleźć sens w życiu. Niektórzy szukają go w pracy, inni w relacjach z ludźmi, a jeszcze inni w pasjach. Nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Każdy z nas musi odnaleźć swoją własną drogę. Ważne jest, by być otwartym na nowe doświadczenia i nie bać się podejmować ryzyka. Rodzina odgrywa kluczową rolę w naszym życiu. Relacje z rodzicami kształtują nas od najmłodszych lat. Szacunek i miłość do nich pomagają nam budować zdrowe relacje z innymi ludźmi. Jeśli mamy trudności w tych relacjach, warto spróbować je naprawić. Czasem wymaga to odwagi i wybaczenia, ale efekty mogą być niezwykle satysfakcjonujące. Nie możemy jednak zapominać o sobie. Samoakceptacja i miłość własna są fundamentem szczęśliwego życia. Jeśli nie kochamy siebie, trudno będzie nam kochać innych. Pracujmy nad swoim rozwojem, ale bądźmy dla siebie wyrozumiali. Każdy popełnia błędy, ważne jest, by wyciągać z nich wnioski. Jeśli ta perspektywa jest Wam bliska, zachęcam do polubienia filmu i subskrybowania kanału. Razem możemy tworzyć społeczność ludzi dążących do pozytywnych zmian. Niekiedy w życiu spotykamy się z trudnymi doświadczeniami. Strata, ból czy rozczarowanie mogą nas przytłoczyć. Ważne jest, by nie uciekać przed tymi emocjami, ale je przeżywać i akceptować. To one czynią nas ludźmi i pozwalają nam rozwijać się emocjonalnie. Empatia jest cechą, która pozwala nam lepiej rozumieć innych. Współczucie i chęć niesienia pomocy sprawiają, że świat staje się lepszym miejscem. Nie bójmy się okazywać uczuć i być wsparciem dla tych, którzy tego potrzebują. Życie to nieustanna zmiana. Nic nie jest stałe, a my musimy nauczyć się adaptować do nowych sytuacji. Elastyczność i otwartość umysłu pozwalają nam czerpać z życia pełnymi garściami. Nie trzymajmy się kurczowo przeszłości, ale patrzmy z nadzieją w przyszłość. Jeśli te słowa do Was przemawiają, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dzięki Wam mogę dalej dzielić się swoimi przemyśleniami. Często zapominamy o znaczeniu prostych gestów. Uśmiech, dobre słowo czy drobna pomoc mogą znacząco wpłynąć na czyjś dzień.
Nie lekceważmy mocy, jaką mamy w codziennych kontaktach z ludźmi. Każdy z nas może być źródłem pozytywnej energii. Nie bójmy się marzyć i stawiać przed sobą ambitnych celów. Nawet jeśli wydają się one trudne do osiągnięcia, warto próbować. Każdy krok naprzód jest sukcesem, który przybliża nas do realizacji marzeń. Pamiętajmy jednak, by cieszyć się także samą drogą, a nie tylko celem. W świecie pełnym pośpiechu i hałasu warto znaleźć czas na refleksję. Chwila spędzona w ciszy może przynieść wiele odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Medytacja czy spacer na łonie natury pomagają nam odzyskać równowagę i spokój ducha. Jeśli cenicie sobie takie chwile i chcecie dowiedzieć się więcej o sposobach na wewnętrzny spokój, polubcie ten film i zasubskrybujcie kanał. Relacje międzyludzkie bywają skomplikowane. Nie zawsze jesteśmy w stanie zrozumieć motywację innych. Ważne jest, by komunikować się otwarcie i szczerze. Unikajmy osądów i starajmy się patrzeć na sytuację z różnych perspektyw. Czasem spotykamy na swojej drodze osoby, które nas ranią. Zamiast pielęgnować w sobie urazę, spróbujmy zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Może te osoby same borykają się z trudnościami i potrzebują wsparcia. Empatia może być kluczem do rozwiązania wielu konfliktów. Nie zapominajmy o wdzięczności. Doceniajmy to, co mamy i ludzi, którzy są wokół nas. Codzienne praktykowanie wdzięczności pomaga nam dostrzegać pozytywne aspekty życia i zwiększa naszą satysfakcję. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o praktykach zwiększających poczucie szczęścia, zachęcam do polubienia filmu i subskrybowania kanału. Odwaga jest cechą, która pozwala nam przekraczać własne ograniczenia. Nie chodzi tu tylko o wielkie czyny, ale także o codzienne decyzje. Odwaga do bycia sobą, do wyrażania własnych opinii i do podążania własną ścieżką. Każdy z nas ma w sobie potencjał do wielkich rzeczy. Często jedyną przeszkodą jesteśmy my sami i nasze lęki. Pracujmy nad ich przezwyciężaniem, a otworzą się przed nami nowe możliwości. Niech nasze życie będzie pełne pasji i zaangażowania. Znajdźmy to, co naprawdę nas cieszy i poświęćmy temu czas. Nie bójmy się zmieniać kierunku, jeśli czujemy, że obecny nie jest dla nas właściwy. Jeśli te myśli są dla Was inspirujące, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Wasze wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Na koniec chciałbym podzielić się z Wami pewną refleksją. Życie jest jak książka, a każdy dzień to nowa strona. To od nas zależy, co na niej napiszemy. Nie możemy zmienić przeszłości, ale mamy wpływ na to, co przyniesie przyszłość. Dbajmy o siebie i innych, bądźmy dla siebie dobrzy i wyrozumiali. Każdy z nas jest w podróży, w której uczymy się i rozwijamy. Niech ta podróż będzie pełna pięknych chwil i wartościowych doświadczeń.
Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zachęcam do polubienia go i subskrybowania kanału. Razem możemy tworzyć społeczność ludzi dążących do lepszego życia. Pamiętajcie, że słowa mają moc. Wykorzystajcie ją, by zmieniać swoje życie i świat wokół Was na lepsze. Do zobaczenia w kolejnym filmie.